Witajcie ciekawscy! Ostatnio sporo rozmawialiśmy o tym, jak wiele gwiazd i celebrytów skorzystało na ograniczeniu spraw zawodowych do minimum i izolacji podczas pandemii. Jak się okazuje, wielu skupiło się na życiu prywatnym, a branża rozrywkowa przeżywa drugą, autentyczną edycję historycznego zjawiska zwanego baby boom. Podczas wielu radosnych wieści świat usłyszał też smutną wiadomość. Modelka Chrissy Teigen i jej mąż muzyk John Legend stracili dziecko. Oczywiście, ponieważ żyjemy w świecie, w którym hejt i krytyka szerzą się jak nigdy wcześniej, ludzie nawet w tak trudnym momencie nie odpuścili sobie wyrażenia swojego zdania. W tym temacie swoje do powiedzenia miała też Kate Beckinsale, która nie bała się bronić Chrissy. Ale nie tylko rodzina Johna Legenda przeżyła taką tragedię. A ponieważ kilka dni temu, piętnastego października, obchodziliśmy Dzień Dziecka Utraconego, opowiemy Wam o smutnych wydarzeniach z życia innych gwiazd i to, jak te tragedie wpłynęły na ich życie. Zostańcie z nami do końca, ale zanim przejdziemy dalej, nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału. Pośród wielu radości spowodowanych narodzinami tak wielu dzieci innych celebrytów, pierwszego października dowiedzieliśmy się, że John Legend i Chrissy Teigen stracili zaawansowaną ciążę. Przepełnieni rozpaczą pożegnali małego Jacka również na swoich mediach społecznościowych, dając wyraźny przykład wielkiej odwagi i uczciwości wobec swoich fanów. Nie wszystkim to się jednak spodobało, w konsekwencji czego zostali zaatakowani przez internautów. Ale zanim opowiemy całą historię i to, dlaczego i w jaki sposób aktorka Kate Beckinsale stanęła w obronie pary, powiemy wam o innych znanych osobach, które musiały zmierzyć się z bolesną stratą dziecka. Takie rzeczy niestety się zdarzają i ani status społeczny, ani zera na koncie nie są w stanie zawsze zapewnić szczęścia i powodzenia. Zacznijmy od Nicole Kidman, jednej z najbardziej znanych aktorek wszechczasów. Cofniemy się w czasy jej małżeństwa z Tomem Cruise'em. Aktorka wiele lat później otworzyła się na bolesne wspomnienia. Przyznała, że bardzo pragnęli dziecka, ale nie udawało jej się zajść w ciążę. A kiedy w końcu to się stało, radość nie trwała długo. Okazało się, że była to ciąża pozamaciczna od początku wysokiego ryzyka. Niestety nie udało się utrzymać rozwijającego się nowego życia. Nicole miała zaledwie dwadzieścia trzy lata, gdy musiała zmierzyć się z tą ogromną stratą. Gdy zdecydowała się opowiedzieć publicznie o tym, co przeżyła, mimo że minęło wiele lat, w ustach Nicole przewijały się słowa mówiące o ogromnym żalu. Wśród rozdzierających serce rzeczy powiedziała, że doskonale zna tę tęsknotę. To ogromna, bolesna tęsknota i strata, której piętno nigdy do końca nie mija. Kidman podkreśliła również, że o stracie ciąży mówi się zbyt mało, a to żal, z którym musi zmagać się wiele kobiet na świecie. O tym, że nie zawsze wszystko się udaje oraz że są przypadki, gdy zdrowia i życia nie są w stanie uratować żadne pieniądze, przekonał się jeden z najbogatszych ludzi na świecie, Mark Zuckerberg. Tak, to ten pan, który stworzył Facebooka. I choć jego majątek wynosi blisko sto miliardów dolarów, Mark poznał pustkę, której nie mogły wypełnić żadne pieniądze. Kiedy on i jego żona Priscilla Chan w dwa tysiące piętnastym roku ogłosili, że spodziewają się córki, przyznali, że musieli zmierzyć się z aż trzema nieudanymi ciążami. Sam Mark opisał to doświadczenie jako naprawdę druzgocące i samotne. Powiedział, że na początku, gdy ktoś dowiaduje się, że zostanie rodzicem, jest naprawdę podekscytowany i zaczyna wyobrażać sobie te malutkie rączki, nóżki, zastanawia się, kim będzie ten malec i zaczyna robić plany. A gdy nagle los to wszystko odbiera, towarzyszy temu ogromna samotność i pustka. Także członek Backstreet Boys, Nick Carter i jego żona Lauren stracili małą dziewczynkę, której przyjścia na świat spodziewali się w dwa tysiące osiemnastym roku.
Muzyk podzielił się swoimi odczuciami na Twitterze, a jego wpis brzmiał, cytujemy: Boże, daj nam pokój w tym czasie, naprawdę nie mogłem się doczekać spotkania z nią, jestem załamany. James van der Beek, znany między innymi z serialu Jezioro Marzeń, i jego żona Kimberly w dwa tysiące osiemnastym roku otworzyli się na przykre doświadczenia. Wyznali, że podczas trwającego wówczas osiem lat małżeństwa aż pięciokrotnie musieli zmierzyć się z utratą ciąży. Aktor jakiś czas później ponownie postanowił o tym porozmawiać, kiedy na swoim Instagramie napisał ważny i przejmujący post. To bolesne i łamiące serce na poziomach głębszych niż kiedykolwiek mogłeś doświadczyć, więc nie oceniaj swojego smutku ani nie próbuj racjonalizować tego, jak go obejść. Niech płynie po falach, w których przychodzi, daj mu niezależną przestrzeń i czas, aby móc to przetrwać. Ale jak dotąd z wyjątkiem Nicole Kidman wspomnieliśmy tylko o uczuciach wyrażanych przez partnerów kobiet, które straciły ciążę. Wróćmy więc do pań. W dwa tysiące czternastym roku Lindsay Lohan znalazła siłę i odwagę, aby móc powiedzieć światu, że fizycznie i emocjonalnie bolesna utrata dziecka od dłuższego czasu powstrzymywała ją od wielu profesjonalnych projektów. Wyjaśniła, jak druzgocące było to doświadczenie, które sprawiło, że czuła się chora do tego stopnia, że nie miała siły się ruszyć i zmotywować do jakiegokolwiek działania. W swoim wyznaniu powiedziała również, jak bardzo takie sytuacje psują psychikę. Gwiazda kultowego filmu młodzieżowego Wredne dziewczyny nie była jedyną, która zdecydowała się mówić publicznie o swoich przeżyciach. W dwa tysiące trzynastym roku Gwyneth Paltrow również otworzyła się na trudne chwile, które przeszła. Jak wspomniała, dwoje jej dzieci nieustannie prosiło ją o młodszego braciszka, jednak po strasznej stracie, jaką poniosła próbując mieć trzecie dziecko, co także zagroziło jej życiu, ciężko było jej podjąć kolejne starania o zajście w ciążę. Wiele osób uważa, że gwiazdy i celebryci prowadzą doskonałe życie, ale nawet oni nie są wolni od tragedii. Jedną z takich osób jest Beyonce Knowles, żona Jay-Z, która początkiem tego roku wyjaśniła, że jej definicja sukcesu zmieniła się całkowicie po tym, jak przed urodzeniem Blue Ivy straciła ciążę. Przyznała, że po tym wydarzeniu długo zwlekała, zanim powiedziała nawet najbliższym o kolejnych ciążach. Nie chciała zbyt wcześnie świętować, ponieważ towarzyszył jej ogromny strach. Gdy później mogła zostać matką, przyznała, że to najpiękniejsze, co mogło jej się przydarzyć. Po czasie postanowiła podzielić się na swoich mediach społecznościowych swoimi przeżyciami. Mówiąc o tym, jak zmieniło to jej podejście do życia i spojrzenie na wiele spraw, napisała, cytujemy: Zaczęłam szukać głębszego sensu, kiedy życie zaczęło uczyć mnie lekcji, o których nie wiedziałam, że są potrzebne. Sukces wygląda teraz zupełnie inaczej. Nauczyłam się, że cały ten ból i strata były ostatecznie prezentem. Poronienie nauczyło mnie, że muszę sama być dla siebie matką, zanim będę mogła być matką dla kogoś innego. Potem przyszła na świat Blue, a moje dążenie do celu stało się o wiele głębsze. Umarłam i odrodziłam się, a poszukiwanie siebie stało się jeszcze silniejsze. Beyonce nie jest jednak jedyną znaną międzynarodową piosenkarką, która musiała przejść przez coś tak bolesnego, zanim mogła spełnić swoje wielkie marzenie o zostaniu rodzicem. Także Pink miała ten problem. W jednym z wywiadów ujawniła prawdziwe znaczenie fragmentu swojej piosenki Happy. Piosenkarka wyznała, że przez wiele lat nie żyła w zgodzie sama ze sobą, uważając, że jej ciało było zbyt męskie. Kiedy miała zaledwie siedemnaście lat, straciła dziecko, a kiedy to się stało, uważała, że tak nie powinno być. Wierzyła, że jej ciało jej nienawidzi i ona również je znienawidziła. Tragedia dotknęła także młodą piosenkarkę Halsey w dwa tysiące piętnastym roku.
Ta dwudziestosześciolatka często opowiada o swoim życiu z endometriozą, chorobą, którą zdiagnozowano u niej w dwa tysiące szesnastym. Stan ten powoduje problemy z zajściem i utrzymaniem ciąży. W twicie, który został usunięty, ujawniła, że dramat związany z utratą nienarodzonego dziecka przeżyła już trzy razy. Jak opowiedziała, była w trakcie trasy koncertowej, gdy dowiedziała się, że jest w pierwszej ciąży. I zanim zdążyła zrozumieć, co to oznacza dla niej, jej przyszłości i związku, wydarzyła się tragedia. Tuż przed rozpoczęciem show straciła ciążę. Miała wówczas dwadzieścia lat, a z uwagi na duże nadzieje, które łączono z koncertem, jej menadżerowie odradzili jej odwołanie występu. Wyszła na scenę, wiedząc, co się dzieje z jej ciałem. Jednak jak wyznała, był to występ pełen gniewu, nie czuła się w tym czasie człowiekiem, a gdy zeszła ze sceny, musiała poradzić sobie ze stratą. Mówiąc o tym i o chorobie przyznała, nawiązując do swoich doświadczeń, że wielokrotnie czuła się chora, nieatrakcyjna i brakowało jej poczucia nadziei. Kolejną ikoną w świecie rozrywki, która przeszła przez to tragiczne doświadczenie, jest kanadyjska piosenkarka Celine Dion. Wokalistka zawsze głośno i otwarcie mówiła o swoich problemach z płodnością oraz o tym, że cała trójka jej dzieci przyszła na świat dzięki leczeniu in vitro. W rozmowie z Oprą starała się pokazać pozytywne nastawienie do tragedii, mówiąc, cytujemy: To życie, wiesz, wiele osób przez to przechodzi. Cztery razy próbowaliśmy mieć dziecko, nadal próbujemy. Jesteśmy na piątej próbie i powiem ci, że jeśli pięć to moja szczęśliwa liczba, to w końcu musi się udać. I właśnie tak się stało, ponieważ później Celine i jej mąż ogłosili, że spodziewają się bliźniąt. A teraz wróćmy do punktu wyjścia, tragedii, która wstrząsnęła rodziną Johna Legenda i Chrissy Teigen. Para nie czekała z ogłoszeniem przykrych wiadomości. Modelka końcem września została przewieziona do szpitala w Los Angeles. Wynikało to z faktu, że ostatni miesiąc był niepokojący, a zalecano Chrissy całkowity odpoczynek w łóżku, aby spróbować opanować ciągłe krwawienie, którego doświadczała. Jej stan wymagał przeprowadzenia kilku transfuzji, jednak chwilowo wydawało się, że sytuacja była opanowana, o czym Chrissy poinformowała fanów. Niestety pierwszego października małżeństwo podzieliło się wiadomością, że z powodu wszystkich komplikacji stracili dziecko. Słowa przepełnione rozpaczą, które napisała, opatrzyła postem z kilkoma zdjęciami ze szpitala. Para wyznała, że są zszokowani i odczuwają głęboki, trudny do wyobrażenia ból, taki jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyli. Jednocześnie pożegnali się z chłopczykiem, któremu nadali imię Jack. Niestety, tak jak powiedzieliśmy na początku, zawsze znajdą się tacy, którzy muszą napisać swoją opinię, wykazując się zupełnym brakiem empatii, nie biorąc pod uwagę uczuć innych. Niemal natychmiast po tym, jak załamana Chrissy podzieliła się tragicznymi wiadomościami ze swoimi fanami, zarówno ona, jak i John zaczęli otrzymywać masę wiadomości, krytykujących między innymi fakt, że upublicznili tak osobiste rzeczy. Kate Beckinsale nie zawahała się bronić zachowania Teigen. Na swoim oficjalnym instagramowym koncie napisała, cytujemy: Zauważyłam, że ludzie krytykują Chrissy Teigen za udostępnienie bardzo intymnych wspomnień z momentu utraty dziecka. Tak jakby w tym rozdzierającym duszę czasie obowiązywał jakiś protokół, za którego nieprzestrzeganie grozi krytyka ze strony ludzi, którzy nie znają jej lub jej rodziny. Nikt nie powinien mieć uwag odnośnie tego, jak powinna radzić sobie z tym niewyobrażalnym smutkiem. Aktorka oprócz aktu empatii i odwagi sama opowiedziała o własnym doświadczeniu. Wyznała, że lata temu również straciła dziecko w zaawansowanej ciąży. Podkreśliła, że był to traumatyczny i samotny okres w jej życiu, który zdecydowała się ukryć przed opinią publiczną. To jednak spowodowało, że całkowicie rozpadła się w środku.
Niektóre ze słów Kate brzmiały, cytujemy: żal, wstyd i szok, a pęknięcie serca w twoim ciele, które po stracie nadal zachowuje się tak, jakby miało dziecko do wychowania. Pojawia się mleko, którym nie ma kogo karmić. To może być najbardziej samotny i wyniszczający duszę czas w twoim życiu. W ten sposób Beckinsale odniosła się do osób twierdzących, że Teigen i Legend popełnili błąd, przechodząc swoją żałobę publicznie. Jak wyznała, każdy ma swój sposób na poradzenie sobie z tą sytuacją. Kate zakończyła swoje przesłanie, zapraszając wszystkich, którzy poświęcili się krytykowaniu Chrissy, aby pozwolili im samym zdecydować o najlepszym sposobie leczenia złamanego matczynego serca. Na koniec ponownie wyraziła swoje wsparcie dla Chrissy i Johna oraz dla wszystkich kobiet i par, które postanowiły zachować to dla siebie. A wy co myślicie o zachowaniu małżeństwa Teigen Legend? Podzielacie zdanie Kate Beckinsale mówiące, że każdy ma swój sposób na przeżywanie tragedii, czy uważacie, że nie wypada dzielić się ze światem tak intymnymi zdjęciami ze szpitalnej sali? Wiedzieliście, że tak wiele gwiazd zmagało się ze stratą ciąży? Dajcie znać, my jak zawsze czekamy na wasze komentarze. Nie zapomnijcie także o subie naszego kanału, a jeśli wydaje wam się, że ten odcinek był inspirujący, pokażcie go dalej. Do usłyszenia wkrótce, cześć!